Dzień dobry, moi kochani, naprawdę miło jest mi was powitać z nowego studia i z nowego stanowiska, które naprawdę, jak sami widzicie, wygląda bardzo przyjemnie. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba nowy kadr. Tymczasem witam was w kolejnym odcinku poradnika do OBS-a. Dzisiaj skupimy się na programach, czy też dodatkowych rzeczach, które ułatwiają streamowanie. Z racji tego, że też z własnego komputera, kiedy streamuję, nie chcę zawalać zbyt dużą ilością programów, to pokażę wam w odcinku dzisiaj tylko trzy, ale takie, które jednocześnie zużywają bardzo mało zasobów i bardzo się przydają przy streamowaniu. Więc na samym początku pokażę wam, jak zrobić bardzo przydatną rzecz, a mianowicie pokazać tytuł aktualnie granej piosenki na waszym overlayu w OBS-ie. Żeby to zrobić, potrzebny nam będzie oczywiście OBS oraz jeden dodatkowy program, który wam linkuję w opisie. Program nazywa się Songify Slim i pozwala nam pokazywać aktualnie grane piosenki m.in. na Spotify'u, na YouTubie czy też w wielu innych platformach, także pobieramy go sobie i już wam pokazuję, jak to wszystko działa. Jak widzicie, dostajemy razem z programem bardzo prosty plik exe, on nam się odpala i wyświetla nam się takie coś. To jest nowsza wersja, ja szczerze mówiąc całe życie używałem starszej, która tylko i wyłącznie pobierała sobie tytuł ze Spotify'a, a tutaj mamy znacznie więcej rzeczy, bo możemy brać sobie to ze Spotify'a, z Deezera, z Foobara, z Nightbota, z VLC bądź z YouTube'a, przynajmniej jeżeli używamy Chroma, także mamy naprawdę dużo możliwości. Mamy tu też możliwość zrobienia song requestów, jeżeli byśmy chcieli, i dzięki temu przynajmniej jeżeli streamujemy na Twitchu, czat może pomóc w wybieraniu piosenki, możemy sobie tu też zrobić blacklistę, żeby cały czas nie puszczali, gdy miałem 3 lata. No ale generalnie wchodzimy sobie tutaj w settings, żeby to wszystko ustawić, dajemy na output i tutaj wybieramy plik, do którego ma wychodzić nasz tytuł piosenki, a tutaj możemy sobie wybrać format, czyli w moim przypadku byłoby to Bedoes i powiedzmy łzy i tutaj by było Fit Kukę 2115 powiedzmy. Tak sobie zupełnie przypadkiem wymyśliłem piosenkę. Możemy też ustawić, żeby ze Spotify'a pobierało nam tak zwany album cover, czyli oczywiście okładkę albumu, którą też będziemy mogli sobie bardzo szybko wrzucić do OBS-a, oraz mamy możliwość rozdzielenia na dwa pliki artysty oraz tytułu, ja tego robić nie będę. Także jeszcze jedna ważna rzecz, musimy sobie dodać tekst pauzy, czyli tekst wyświetlany, kiedy żadna piosenka nie jest włączona. Ja tutaj to sobie po prostu zostawię puste, żeby nic się nie wyświetlało, żeby po prostu się ukrywał ten napis. No i tak, appearance tak naprawdę jest nam niepotrzebny, bo to tylko wygląd programu, którego nie będziemy nikomu pokazywać. Integration, możemy sobie tutaj dodać Nightbota, jeżeli chcemy z niego korzystać, oraz musimy sobie tutaj zalinkować konto na Spotify, co robimy bardzo prosto, po prostu klikamy. Logujemy się oczywiście oraz zatwierdzamy, że zgadzamy się na wszystkie tutaj wymogi. No i po prostu wracamy sobie do programu i tu już mamy zalinkowane konto na Spotify'u. I dzięki temu, że mamy zalinkowane to konto, no to wystarczy, że po prostu sobie to zamkniemy. I jeżeli wejdę sobie na Spotify i puszczę cicho jakąś pioseneczkę, to jak widzicie, program zassał nam już, że tak powiem, nazwę tej piosenki oraz w folderze, gdzie zostawiłem program, mamy plik songify.txt, w którym za każdym razem, kiedy coś puścimy na Spotify'u, będzie nam się wyświetlał tytuł utworu. I to jest bardzo fajne, ponieważ dzięki temu możemy sobie teraz wejść do OBS-a, dodać sobie nowy plik tekstowy, nazwijmy to pioseneczka, bo chyba nazwę piosenka już mam. I tutaj ważne, zaznaczamy czytaj z pliku i wybieramy sobie plik tekstowy, znajdujemy ten folder, gdzie jest ten plik songify.txt, zaznaczamy i jak widzicie, zassało mi już tytuł Quebonafide Aspartam.
I teraz możemy sobie jeszcze wybrać czcionkę. Ja powiedzmy, że wezmę sobie czcionkę Lato, Bold Italic. Rozmiar dajmy sobie dosyć duży, 150. Pamiętajcie, zawsze warto dać większą czcionkę i potem zmniejszyć, wtedy będzie lepszej jakości napis. Dajecie sobie Quebonafide Aspartam. Powiedzmy, że ja sobie dam tutaj ten napis i za każdym razem, kiedy nam się tutaj piosenka będzie zmieniała, jak widzicie, nam się to zaktualizuje. Tylko troszkę niestety, jak widzicie, ma to opóźnienia, ale myślę, że to 5 sekund jest do zniesienia. Oraz oczywiście mamy też plik cover PNG, czyli naszą okładkę Romantic Psycho i dzięki temu plikowi możemy sobie dodać również okładeczkę, jakoś ładnie to oprawić wizualnie. I w tym momencie wystarczy, że dodajemy sobie obraz, dajemy sobie okładka, dajemy plik obrazu, wybieramy cover PNG. No i tak naprawdę mamy tutaj już Romantic Psycho dodane, możemy sobie to tutaj dodać. I jak widzicie, jak zmienię sobie teraz album, powiedzmy na Stody do matury, to jak widzicie powinien mi się zmienić teraz tytuł oraz okładeczka piosenki, przynajmniej tak powinno być. O, proszę bardzo, tutaj już jest Matanero, zassało ładnie. No i to właściwie wszystko, jeżeli chodzi o te tytuły piosenek. Działa to całkiem ok, chociaż jest lekkie opóźnienie. Jeżeli nie chcecie tego opóźnienia, bo widziałem, że w starszych wersjach go nie było, no to spróbujcie ze starszymi wersjami. Ja natomiast lubię tę nową, bo ma możliwość właśnie zassania tej okładki piosenki, która jest naprawdę bardzo spoko. No i tak naprawdę to tyle z pierwszego programu, przechodzimy sobie do drugiego. A drugi program, który wam dzisiaj pokażę, pozwoli bardzo szybko i sprawnie zaaranżować sobie pulpit w sytuacji, kiedy no jeżeli streamujemy, to nie mamy zbyt dużo czasu i nie chcemy też widzów zanudzać 5 minutami ustawiania sobie okienek, po prostu nie robimy tego i mamy straszny bałagan, ciężko jest nam cokolwiek znaleźć. Dlatego też jest program, który służy praktycznie do wszystkiego, jeżeli chodzi o ustawienia pulpitu i tak dalej. Nazywa się on Display Fusion i naprawdę moim zdaniem jest przyjemny. Jest płatny, ale oczywiście ma darmową wersję, także myślę, że jest całkiem przyjemny do przetestowania sobie, a jeżeli ktoś jest streamerem na pełen etat, to myślę, że kupienie na niego licencji nikomu nie zawadzi. Także kiedy zainstalujemy sobie już to Display Fusion, wystarczy, że klikniemy sobie tutaj prawym, damy konfigurację monitora i odpala nam się takie okienko, na którym mamy wszystkie monitory, które mamy aktualnie podpięte do komputera i tutaj ja radzę sobie zapisać od razu profil na przykład clean, żeby mieć w razie czego do czego sobie wracać, do czego załadować, ale na przykład ja powiedzmy, że monitor z literką 2 ja bym chciał mieć jako swój dodatkowy monitor, gdzie będzie OBS, czat i tak dalej. Także co teraz wystarczy, że zrobię? Teraz wystarczy, że sobie rozmieszczę te okienka w miarę jakiś tam ogarnięty sposób, czyli powiedzmy OBS będzie zajmował tyle miejsca, ile potrzebuję, żeby zajmował, w moim przypadku będzie to tyle. Tu sobie jeszcze pozmieniam wymiary różnych rzeczy i poprzestawiam, żeby fajnie wyglądało i tak dalej. A tymczasem, jeżeli mam już ustawionego OBS-a, powiedzmy, że chcę dodać do tego jeszcze Spotify'a, no to bardzo ładnie sobie tutaj ustawiam również Spotify oraz powiedzmy, że chcę jeszcze widzieć swój czat na YouTubie oraz też rzeczonego Songify'a, gdybym szybko musiał wyłączyć na przykład Song Requesta, więc mamy dosyć zapchany monitor i gdybyśmy mieli to ustawiać za każdym razem dokładnie w taki sposób, to zajęłoby nam to niewyobrażalnie dużo czasu. Dlatego też co ja polecam? Ja polecam wejść sobie w konfigurację monitora właśnie w naszym programie Display Fusion, w podziały i dopasowanie i tutaj możemy sobie porobić podziały. Ja na początku zacznę od poziomego, dzięki czemu będę mógł to sobie dopasować i bardzo fajną rzeczą jest to, że możemy sobie zrobić podgląd i zobaczyć, jak dokładnie ma to wyglądać. Tutaj widzę, że jest troszeczkę za dużo z jednej strony, więc zmienię to sobie na powiedzmy 900 pikseli. To sobie wypełnię ładnie, zobaczmy, czy teraz na podglądzie to dobrze wygląda. Jeszcze troszeczkę, powiedzmy, że tutaj damy 880 pikseli, to sobie ładnie wypełnimy.
I teraz zobaczmy, czy będzie dobrze. Wydaje mi się, że jest optymalnie. I teraz wystarczy jeszcze tylko kliknąć na ten obszar i kliknąć podział pionowy, dzięki czemu w pionie nam się to podzieli na dwie części. Teraz sobie tylko dopasowujemy tutaj te poszczególne wielkości, wypełniamy ładnie podziały. No i teraz zostało nam tylko podzielenie tego okienka jeszcze na dwa, także robimy podział poziomy. To rozszerzamy sobie powiedzmy na 620 i na Songify'a zostawiamy resztkę. I teraz co to nam daje? Jak sobie zastosujemy i powiedzmy zapiszemy profil jako drugi monitor stream, to możemy sobie w tym momencie po zastosowaniu oczywiście umieszczać okienka w taki sposób, że przeciągamy i automatycznie nam się snapują, jak widzicie, do określonych podziałów okien. Jest to zajebiście wygodne, bo możemy sobie po prostu kliknąć dwa razy, żeby nam się okienko powiększyło do pożądanego rozmiaru. Jak widzicie, działa to tak, że po prostu przeciągamy między obszarami tak naprawdę te okienka. Pięknie nam się one snapują. Songify niestety nie da się tak zasnapować, ale wystarczy, że go sobie tutaj gdzieś zostawimy i też powinno być dobrze. Niestety nie da się mu też zmienić rozmiaru, także idealnie tego nigdy nie ustawicie, ale raczej myślę, że tutaj w tym miejscu zmieści się tytuł piosenki tak, żebyście mogli ją rozpoznać. No i jak widać, można sobie tym żonglować, tymi okienkami, tutaj można sobie jeszcze przeglądarkę wrzucić i zakryć OBS-a i generalnie tak możecie sobie ustawić monitory tak naprawdę pod wszystko, co byście chcieli. I tutaj jeszcze bardzo fajna rzecz, są tak zwane profile pozycji okna. Jeżeli mam powiedzmy otwarte te okienka, które mam, mogę sobie zapisać taki profil i jeżeli sobie wejdę w zarządzaj profilami i kliknę dwa razy na streaming, to pokaże mi wszystkie okienka, które aktualnie miałem pootwierane i teraz wystarczy, że pousuwam sobie te, które nie są mi potrzebne absolutnie, czyli zaznaczę sobie to, zaznaczę sobie WinRara, bo nie jest mi potrzebne do streamowania, zaznaczę sobie jakieś absentery, Twitche i tak dalej, po prostu powywalam wszystko, co nie jest mi potrzebne w tym momencie do życia. To zostaje nam tak naprawdę tych kilka programów, dzięki czemu teraz, jeżeli sobie to zapisałem, kliknąłem powiedzmy OK, teraz kliknę sobie zastosuj tutaj i teraz powiedzmy, że jeżeli zrobię sobie bałagan w moich otwartych tutaj okienkach, powiedzmy poprzesuwam je w jakiś różny sposób i chcę je doprowadzić jednym kliknięciem do ładu, to klikam sobie tutaj prawym profile pozycji okna, wczytaj profil, zaznaczam streaming i jak widzicie, wszystkie okienka bardzo ładnie mi się dopasowały, dokładnie tak jak je zapisałem. Można to sobie oczywiście w ustawieniach programu edytować i generalnie polecam wam poszperać troszkę tutaj w ustawieniach Display Fusion, bo to jest naprawdę jeden z bardziej zaawansowanych programów, jakie widziałem, który zmienia Windowsa tak naprawdę o 180 stopni. Możemy sobie tutaj ustawić dosłownie wszystko, aczkolwiek w tym odcinku wydaje mi się, że naprawdę nie ma na to czasu i przechodzimy sobie do ostatniej rzeczy, którą dla was na dzisiaj zaplanowałem. Co ciekawe, ostatni z programów, które według mnie musi mieć każdy streamer, nie jest nawet programem, ponieważ jest to wtyczka do OBS-a. Bardzo przyjemna swoją drogą, dajcie znać, może zrobię wam cały odcinek o wtyczkach do OBS-a, jeżeli byście chcieli. No i moi drodzy, ostatnim programem, a właściwie wtyczką, którą chciałem wam zaprezentować w dzisiejszym odcinku, jest tak zwany Visualizer Audio, czyli te tutaj paseczki, które poruszają się, kiedy tylko coś powiem. Myślę, że jest to bardzo przyjemna sprawa i można to sobie podpisać albo pod muzykę, która jest grana na streamie, albo pod swój głos, albo pod cokolwiek innego. Ja to aktualnie mam pod głos. No i generalnie jak to zrobić? Oczywiście musimy pobrać wtyczkę do OBS-a, ona się nazywa Spectralizer albo Spectralizer. Tutaj sobie ten pliczek trzeci pobieramy pod Windowsa, odpalamy sobie archiwum, w którym on się znajduje, wchodzimy w plugin. Teraz musimy przejść do folderu, gdzie mamy zainstalowanego OBS-a i po prostu najprościej na świecie Przeciągamy to, ja mam tutaj prompt, że już te pliki tutaj są, więc mógłbym je zamienić, ale mam odpalonego OBS-a, także raczej by to nie wyszło, ale generalnie nie powinniście mieć żadnego okienka o zamiana, jeżeli będziecie mieli, to po prostu zamieńcie te pliki dla bezpieczeństwa. No i misiaczki, wystarczy teraz zresetować naszego OBS-a i mamy już taki ładny plugin. Dodajemy go po prostu klikając tutaj dodaj i Audio Visualizer. Ja sobie powiedzmy zedytuję ten, który mam obecnie pod mój głos. Jak widzicie, on wygląda sobie tak, ja sobie go tutaj odwróciłem ładnie z shiftem. No i tutaj możemy sobie wybrać źródło naszego audio, w moim przypadku jest to mikrofon, może być to też muzyka, która gdzieś sobie tam w tle przygrywa. Możemy sobie wybrać filtr, aczkolwiek ja tego raczej nie używam. Wybieramy sobie oczywiście kolor, jeżeli chcemy, może być to jakiegokolwiek koloru, jaki chcemy, ja preferuję biały. Oraz oczywiście gravity, czyli to, jak szybko ma się aktualizować to na zasadzie tego, jak mówimy. Jak damy niskie, to będzie to wyglądać jak totalna padaka i będzie rozpraszać widownię, także poniżej 80 nie polecam schodzić. Fall off to jest, jak szybko te, powiedzmy, bary mają spadać. Tutaj jak widzicie, tam wysoki fall off, to ciężko jest mi utrzymać to na wysokim poziomie, także fall off lepiej dać jakiś taki niższy, powiedzmy 1,32 jest całkiem spoko. No i detail to ile ma być tak naprawdę tych wszystkich prostokątów, które pokazują nam audio. 40 dla mnie jest spoko, można ich dać nawet 100, nic się nie stanie. No i tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o cały plugin. Bardzo prosta sprawa, a cieszy oko, myślę, że widzowie Was docenią bardzo, jeżeli będziecie mieli takie bajerki na streamie. No i ja Wam dziękuję, moi drodzy, bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, proszę o łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Co tydzień w poniedziałek o 18 jest poradnik do OBS-a, także zapraszam do oglądania. Dzięki Wam za dzisiejszy odcinek oczywiście. Mówił do Was Cezary Dominiak, do następnego, no i po!